Jest ciemno, ale chciałam się z wami przywitać. Zapraszam was na oglądanie filmika. Jadę z tą osobniczką. Jak jestem w aucie, to zazwyczaj po prostu jadę z nią, no bo nie, nie prowadzę jeszcze. I, i zapraszam was na kolejny filmik. Tymczasem jedziemy, tym razem jedziemy na zakupy. Więc mam nadzieję, że będzie wam się podobać. I zapraszam do oglądania. Jestem w moim ulubionym sklepie. Zgadnijcie, jaki to. Tak, to jest Action. Pokażę wam dzbanek na jednego kwiata, na jedną różyczkę na przykład. On jest jakby... jest totalnie modny. Zostały już tak naprawdę szczęt, szczątki po świątecznych rzeczach, ale widziałam to, tylko że to się nie huśta.
A czemu to się nie huśta?
Ale to się huśta. Ja już to obczaiłam, patrz.
Popsuli.
No. Bo tutaj się huśtają dwie rzeczy, a tutaj na przykład się karuzela nie, nie ten, nie kręci, nie?
A, może baterie słabe po prostu.
Każdy klika, tak jak my. Słabo tutaj będzie z tymi torebkami.
Myślisz?
Tutaj widzę, że są tylko papiery. W, papie- w papierach to możesz sobie wybrać i przebrać.
No to bierz papiery, z papierów zrobimy torby.
Nie, pojedziemy tam, wiesz gdzie.
A, okej.
A tutaj muszę kupić wiesz komu, nie?
Poczekaj, Donia.
Tutaj muszę kupić wiesz co, wiesz komu.
<laughs> To co, co musisz kupić, wiesz komu?
No co muszę kupić?
No ja wiem.
No wiesz.
Wiem, wiem komu i wiem co.
Mm-mm.
Paliwo?
It was the night.
Znowu to samo za każdym razem, kiedy tu jestem. Szukam cię. Mam pieska w moim pokoju. Nie jest to często, ale po prostu moja mama była przed chwilą u mnie i, e, i zostawiła ją. W sensie nie zostawiła ją, tylko ona nie zdążyła wyjść. I słuchajcie, ja teraz będę robić rzecz, którą najbardziej lubię e, na świecie. To jest pakowanie prezentów, paczek i tak dalej. Mm, e, przy tym jest ogromny bałagan. Ja przed chwilą też wróciłam z zakupów. E, I tutaj możecie zobaczyć na przykład e, połowę moich wstążek, które posiadam. E, połowa jest też wypchnięta tam dalej. E, No i w szufladach dwóch. Tutaj to w ogóle jest taki rozgardiaż, że y, tam są po prostu rzeczy do spakowania. Tutaj są, mm, o, proszę bardzo, tam są jakieś książki. I teraz wiecie co, jak już mam was w ręce, to pokażę wam, co kupiłam sobie w e, Action. Kupiłam sobie taki kominek, on tutaj jest taki z taką złotą e, tą i gdyby nie miał tej złotej e, obręczy, to pewnie bym go nie wzięła, e, bo jest taki zwykły, szary, ale ja generalnie nie mam dużo kominków. E, tutaj mamy taki, no jak je zobaczyłam, to sobie pomyślałam, jak je zobaczyłam, to po prostu byłam e, bardzo e, w szoku. Kupiłam, kupiłam słodycze trochę i możecie wejść. Kupiłam sobie płótna. Jedno kupiłam w Chińskiej Republice, a drugie kupiłam w Action właśnie. E, tutaj mam celofan. Także trochę tego było i kupiłam też sobie farbki, ale... A, tutaj są. Za każdym razem to robię po prostu. Za każdym razem to jakoś tak się dzieje. E, dobra, moi drodzy, bo teraz oni się do mnie wszyscy zeszli i ja muszę z nimi rozmawiać, więc e, do zobaczenia później.
I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more.
Jest już ciemno, ale tak wygląda spakowany prezent dla y, Gosi. I jadę jej wręczyć przed świętami, bo nie będę miała z nią wcześniej kontaktu. Dlatego tak się prezentuje.
Później.
Y, o, właśnie, później. Y, dlatego jadę teraz y, jej to wręczyć i mam nadzieję, że jej się spodoba. Wam nie powiem, co to jest. Taka jestem. Y, I jedziemy.
Time almost came to a stop, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change.
Jakby pobojowisko nadal trwa. Natomiast tutaj wygląda tak. Wstążki się nie przemieściły. Może Was zastanawia, dlaczego tam są torby, w sensie torby, przykleiło mi się do stopy. Dlaczego tam są kartony od chusteczek? Już Wam szybko tłumaczę, dlatego że to y, ja to odkryłam i to jest y, jedyny sposób, w jaki ja przechowuję wstążki. Ja po prostu dzielę je sobie na pół i wykładam, jakby wkładam tam. Jak chcę wyjąć, to wyjmuję chusteczkę. Tutaj akurat są wszystkie rozwalone, dlatego że mm, szukałam jednej wstążki, y, jednej konkretnej, ale nie ma jej. W sumie nie wiem, dlaczego jej nie ma, myślałam, że jest. E, nadal to trwa tak. Jeszcze będę pakować prezenty dziadka i to by było chyba na tyle. Nie.
Jeszcze nie, o tutaj widzicie mnie. E, jeszcze to. Natomiast e, no tutaj już jest spakowane i nie wiem, czy będę mogła dać to do, do vloga, dlatego tak szybko i daleko wam pokazuję, co tutaj jest. E, no i co? To będzie na tyle spakowania prezentów. E, I w ogóle to kupiłam sobie taką specjalną, w sensie specjalną, bo ja ogólnie, poczekajcie, ja ogólnie mam na biurku taką taśmę i nie wiem, czy wy zauważycie to, ale ona jest jakby matowa. Yy, jakby matowa i mam w tym. A tutaj mam teraz taką yy, wąską i przezroczystą, yy, śliską, taką wiecie, po, po prostu klasyczną, dlatego że yy, ta jest trochę bardziej porządniejsza i w sumie ja ją używam do, wiecie, sklejania z zeszytów albo coś takiego. A to jest taka typowo prezentowa, jest cienka, niewidoczna i, yy, i jest tak, i musiałam właśnie ją kupić w Action, ale widziałam yy, tylko w takich pięciopakach, więc dałam resztę <laughs> mojej mamie, jedną sobie wzięłam do e, pakowania tych, e, tych wszystkich rzeczy. I tak, słuchajcie, to jest tak odstresowywujące, zwłaszcza jak jest karton. Jak jest karton, bo y, to jest po prostu najlepsze, co może być moim zdaniem, bo wtedy są takie równe kwadratowe rogi i y, wow, dobra. Y, nieważne i to tyle. Wrócę do Was później.
Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this
Słuchajcie, teraz stwierdziłam, że jeszcze podleję kwiaty, bo, bo później mogę nie mieć na to czasu po prostu, a y, wiem, że nie mogę ich zaniedbać, więc trochę je podleję. Y, ten potrzebował. No, także, także tak u mnie. Musimy jeszcze podlać przed tymi świętami. Okej. I u mnie też mają sucho kwiatki.
It's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Tutaj ten podlejemy jeszcze, bo może jeszcze trochę tego, bo ja go nie podlewałam jeszcze odkąd... Uuu, ale wlałam. Odkąd zabrałam go mamie. Ja wiem, że on dużo wody nie potrzebuje. No i teraz podlejemy mój storczyk, który wrócił już na miejsce, bo ja jestem taka sprytna, że w momencie, kiedy on przekwita, to ja po prostu daję go na dół. Moja mama go tam trzyma. A tak to raczej Jest u mnie. Hej Wam! Jest chyba najpóźniejsza godzina, o której ja kiedykolwiek y, nagrywałam, bo jest y, za cztery minuty pierwsza, y, więc już mamy Wigilię praktycznie. Y, I słuchajcie, ja ostatnio dla Was nagrywałam o kwiatach. Y, I ja strasznie narozlewałam tam, ja jak mam w, w drugiej ręce telefon, to już w ogóle nie umiem nic zrobić y, i powylewałam i musiałam to wszystko wycierać. Ale teraz przejdźmy do rzeczy, dlaczego nagrywam dla Was teraz. Dlatego, że nie będę Was już dłużej trzymać w niepewności. Większość z Was może wie, ponieważ jeżeli obserwujecie kanał moich rodziców, to, to oni tam pokazywali mój prezent gwiazdkowy. Pokazywali albo mówili, nie mam pojęcia, bo nawet nie oglądałam tego filmiku. W każdym razie była o tym mowa i ja Wam nie powiedziałam tego, nawet jak go dostałam już, dlatego że jakoś nie, zna, nie znalazłam dobrego momentu. W niektórych filmikach za moimi plecami czy w lustrze gdzieś mógł się odbijać i tak dalej, bo jest to nowy komputer iMac dwadzieścia cztery. Natomiast sprawa jest taka, że ja jakby od razu go nie dostałam. Ja go w ogóle miałam nie dostać, e, dlatego że jakoś tak, nie, nie wiem co moi, moi rodzice zrobili, że on w końcu y, przyszedł na czas jakby. E, w każdym razie jest. E, I tak, najpierw ja go nie dostałam od razu, on przyszedł, nie wiedziałam tego. Mój tata go otworzył, zobaczył, sprawdził, czy wszystko jest git i dopiero wtedy jakby dał mi, żebym sobie otworzyła na nowo jakby i mogła Wam nagrać, pokazać. I jakby ktoś był ciekawy, to mam dla Was kilka y, przebitek. Wydaje mi się, że nawet kilka y, takich y, filmików, dłuższych klipów, y, jak właśnie odpakowywuję mój prezent, zdejmuję wszystkie folijki i tak dalej. To jest niezwykle satysfakcjonujące. Odrywanie folijek jest najlepszą rzeczą na świecie. Y, A więc mam kilka takich klipów, więc Wam je puszczę. I to chyba na tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Zaraz dostaniecie ode mnie te, mm, te przebitki, a później rano jeszcze dostaniecie ode mnie klip, jak wygląda to teraz, w sensie, bo ja Wam nie pokazywałam, jak to się prezentuje na, biur- na biurku, a może ktoś by był ciekawy, więc pokażę Wam. I tak, to na tyle. Ja przerzucę sobie ten klip i szybko sobie, szybko sobie tutaj skończę dla Was. Ale może jeszcze się zastanawiacie, dlaczego ja mam, dostałam wcześniej prezent, a nie pod choinkę. Wiecie dlaczego? Bo ja bardzo się męczyłam z wysyłaniem, przesyłaniem klipów na tamten komputer, bo jak ja mam tam, tamten komputer był z Windowsem, a telefon mam No jakby od Apple, więc to było trudniejsze, w każdym razie dłużej czasu mi to zajmowało. Nie było to najgorsze na świecie, ale w takim okresie, gdzie dużo dla Was nagrywam, tak jak, jak w Vlogmas, no to moi rodzice stwierdzili, że pozwolą mi mieć go wcześniej. I dlatego ja już montowałam dla Was, ogarniałam to wszystko, te vlogmasy niektóre na nowym właśnie komputerze. I tak, to tyle. Nie będę już przedłużać, lecz lećcie oglądać sobie przybitki z tego, jak go odpakowywałam i w jakiej wielkiej euforii wtedy byłam. I tak, my się zobaczymy już później. Cześć moi drodzy, witam Was. Jesteśmy przed Wigilią i do mnie przyszedł mój prezent gwiazdkowy. Tyle, że no to jest właśnie ten prezent i nie mogłam zamówić go jakby, w sensie nie mogłam, nie mogłam odpakować go w Wigilię i dopiero wtedy sprawdzać, czy wszystko jest ok. Oczywiście, no bo wiadomo, jakby coś było nie okej, to trzeba by było się z tym babrać. A więc tak wygląda mój prezent i teraz go otworzę dla Was i po prostu. Okej, moi drodzy, ja już jestem mała i dość mało potężna, to muszę sobie radzić. A jakby co, to mam tutaj tatę i moją mamę tam z boku, żeby mi pomagali. Tutaj widzimy piękną folię bąbelkową.
No fajna ta folia.
Taka wielka. I tutaj mamy y, całą sprawę. Uuu. Ale ciężkie. Postawię go tu i Was przestawię bardziej, żebyście widzieli, co jest dalej, mm, bo nie mam innej opcji. A więc tak. Tada, kabelki, wow, kable są tak ekscytujące, nie sądzicie? Mamy tutaj klawiaturę. Proszę bardzo, klawiatura. Mamy tutaj z boku myszeczkę. Myszeczka, proszę bardzo, myszeczka. I mamy tutaj kabli. Raz, dwa, dwa kable, proszę bardzo. Proszę bardzo. Mamy kolejne dwa kabelki. To jest przejściówka czarna. Wszystko jest białe, to jest czarne. Proszę bardzo. I to jest y, everything. Jeszcze mamy te karteczki. One też mają te naklejki, czy nie?
Były tam jakieś naklejki.
Były tam?
Tak, jest jedna, ale taka większa. Naklejki są super. Mam chyba cztery i żadnej nie użyłam. Dlatego są super. Dobra, ściągam to i już przestawiam was, żebyście widzieli całą operację. Jest na, na miejscu i ja będę chciała... Albo wiecie co, najpierw zrobię klawiaturę, bo klawiatura jest mniejsza i to jest jednak i tak mniejsza satysfakcja. E, proszę bardzo. I tutaj y, mamy do odrywania. Ja to teraz pociągnę, moi drodzy.
Pełen wypas.
Nie macie pojęcia, jak się bardzo cieszę. Chociaż, chociaż w sumie macie może pojęcie, jak człowiek potrafi się cieszyć. I teraz, moi drodzy, jest to na moim biurku. Wow, okej. Okay. Przesunę to, żeby tutaj oderwać najlepszą część na świecie. No nie, no po prostu uwielbiam naklejeczki. <laughs> Okej. Przychodzi czas na tył.
Musisz...
Uwielbiam naklejki, ojej.
Jeszcze takie duże.
A takie duże to w ogóle są najlepsze. Jeszcze tylko jedna. Ale też dość kluczowa, bo ta z przodu. Hello. I zaraz mój tata będzie to podłączał, bo ja jestem y, totalną szmatą w tym.
Buberką.
Ja nie potrafię takich rzeczy y, z pointa, także... <laughs> O Boże!
Mm.
Wow! Wow! Po prostu. Czy wy to widzicie, moi drodzy? Trudno mi się nagrywa, no bo to jest jednak y, duże, ale no jest niesamowicie.
On ma super tą funkcję tego y, ekranu, nie? Że się wiucha w jedno.
Y, tak, on się totalnie wjucha, moi drodzy. On ma taką wąską tutaj podstawę i jak widzicie, on może się przechylić. I nie muszę dotykać spodu, ale jakoś tak się bezpiecznie czuję <laughs> po prostu.
Mhm.
I no tak to wygląda i
We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, We talked for hours on end. And somehow we knew that we'd found something true, and that everything would change from now.
Wow!
I możesz zrobić sobie po lewej, po prawej.
No dobra. Tym bardziej, że czuję to dobra.
Czy wy to widzicie?
Teraz będziecie mieli religię.
Jest mi wygodniej na tym, dlatego na chwilę mam y, taką.
Co? Będzie.
Słuchajcie, jest on odpalony. Przed chwilą to zrobiłam, poklikałam wszystko dalej, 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 dalej. I jak widzicie, wygląda to fantastycznie.
Wygląda to dalej.
I teraz y, trzeba go zaktualizować. Tak mówi y, mój komputer, żebym mogła przenieść dane z jednego na drugi. A więc tak, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmiku. I słuchajcie, ja Wam jeszcze nie życzyłam wesołych świąt, z tego co pamiętam. A więc teraz Wam życzę wesołych świąt, zdrowych, ciepłych, radosnych yy, i wszystkiego co najlepsze oraz najcudowniejszych prezentów i wspaniałego czasu spędzonego z rodziną i przyjaciółmi. A ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tutaj macie mojego Instagrama i, i TikToka, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!
Yes, from this Christmas on, this Christmas on.